Siemaneczko, z tej strony Michu pięć sześć, yy, mapa, yy, trzy, dwie łapki w górę, kolejny odcinek z Minecrafta. Ma, kurde, mapa, yy, nietradycyjna, nie strony, nie serwisu, mapa yy, widzów. Województwo. Mam. Dobra, widza, okej. Normalny, skrzynia nie. Członkowie będą operatorzy. Yy, yy, typ świata nieskończony. Stary płaski. Yy, kody nie. Nie chcę. Gdzie? Tu już się wyłącza kody? Czy tu? pięć godzin będę tu ustalał, ale co mi tam? No. To ma być sześć, nie osiem. sześć. O, o jest, dobra. Mm. Myk, otwórz. Minuta zmarnowana, ale jak zawsze można ten... Można grać. Um, e, e, e. Dobra. No wczytuj szybciej. Nie mam czasu. Ja jeszcze, ja jeszcze muszę ten, wrzucić ten odcinek. Wrzuć ten pan odcinek o wczytywanie. Do dzieła, no to do dzieła. Od razu opuszczona wioska. Tak możemy żyć. Tak możemy żyć. Tam już portale. A dopiero zacząłem. Siano. Nieprawdziwe, ale siano. Dobra, myk. Zara obrabuję ten domek, bo i tak nikt tam nie mieszka. O Jezu. Nasiona będą potrzebne. O, jakiś tam się pan zadomowił. Dzień dobry. Ja tylko po łóżko. Nie płaci pan, to komornik przyszedł. Widać, że tu niezadbane. No giń ty. Jezu, giń.
No, dobra. Yy, pan nie płacił, komornik zabiera. No, idziemy do kolejnego domku. Yy, dzień dobry, to pana domek? Widać, że to pana. Yy, komornik, pan nie płacił też. Tutaj trzeba też pana zlikwidować. Ginie. O, jest. Niepotrzebne mi pana łóżko, ale i tak pan nie płacił. Eee, tutaj. Jest ktoś tu? O, jest, też nie płacił. On mnie bije? O Jezu, gnoju, ty, ty nie płacisz i jeszcze i bijesz? O nie. Ty gnój nie płaci, jeszcze nie, nie ten. Nie bije. O ty, nie tak. O ty kurde. Y, myk i myk. I myk, idę krówkę. Nie, nie chcę zabijać krowy. Co to? Ktoś walnął krowę, bo tak szybko uciekała. Zombie. Ty koniu walnął. No to będę miał własnego konia. Nie będę karmił. Nie chcę karmić. Wracaj. Dosiądź. Prędzej. Wracaj. Ja cię oswoję. Ja cię nakarmię. Wracaj. O, dosiądź. Jej, no to jedziemy. Nie mam siodła. To daleko pojechaliśmy. Fajnie. Za daleko to ja nie mogłem pojechać. Dobra, idę, idę, idę. Se ten, jak to, yy, drewno. Idę zbierać drewno. O Matko Boska, jeszcze pięć minut nagrywania. No bez jaj. Nie chce mi się tu tyle siedzieć. Jakie grube drzewo. Jakie wielkie. Łokas normalnie. Albo ja głupi, albo po prostu nie wiem, czy dodali te drewna tutaj takie. Czy po prostu wyrosło dwa razy. O kurde. Drewna tyle będzie. Logik Minecraft. Nie zawali się drewno.
Myk. I... I myk. Dobra. Tyle mi y, drewna wystarczy, nie chce mi się więcej rozwalać. Y, rób se crafting. Y, później myk. Stawiasz crafting. Później w craftingu y, robisz chleb, żeby przetrwać. Później robisz y, osiem patyków i robisz miedź, siekierę, to i tyle. Najważniejsze rzeczy. Yy, myk, idę kopać. Kopalnia, kopać kopalnię. Okej. Myk i myk, okej. Tylko znajdź. Tylko znajdź tutaj jaskinię. O, jest. O, jest. Jest jaskinia. Okej. Znaleziono. Yy. Okej. Teraz to. Rozwal to. Później to. No i lecisz w jaskinię w siną dal. Nie trzeba ci więcej węgla. Może się przyda, jak tyle tego jest. Rozwalaj. Prawie mi na łeb spadło, ale okej. Rozwalaj. Nie spadaj na łeb. Uff. Okej. Jest, mam. Dobra. E, e, dziękuję. E, idę dalej w siną dal. Może coś znajdę. No nie, no nie znajdę. Idę na górę. E, I postawię tam łóżko. Dobre miejsce. Lepszego nikt nie wymyśli. Ja tu będę miał domek, tylko weź sobie więcej drewna, uzbieraj i będziesz miał tu domek. Malutki, ale będzie. O, tu jest. Wszędzie są, ale ja chcę najbliższy. Myk. Nie kilofem. Sikierą. Myk. Dobra. Mam, okej. Okay. Yy, okej, jest kolejne drzewo. I rąbiemy. Może w kolejnym odcinku zrobię domek, bo, bo, bo yy, zanim my go zbudujemy, to minie trochę czasu. Yy, bardzo trochę. Yy, tak.
No idź ty, debilu. Szybciej nie umiesz? Tu. No kraftuj to. No nie wierzę, czemu ty to wywaliłeś. Nie będę się wkurzał w kolejnej grze. Kraftuj to. Dobrze. Zrób z tego domek. Nie umiem. Okej. Gdzie wybudować domek? Skąd ja mam wiedzieć? Skąd ja mam wiedzieć, gdzie ja mam wybudować domek? I tak go nie wybuduję, no bo nie mam, nie mam czasu. Nie będę zbierał wełny. Z, z, zbieram, zbieram mięso, bo, bo, bo wełna mi nie jest potrzebna, bo mam już łóżka. Jedno. O Jezu, ile tego jest. Yy, no, wracaj tu. No, cela masz dobrego. To ja muszę przyznać. Wracaj tu. I myk zabita łowca. Chyba tam jeszcze coś widziałem. Nie, nie widziałem. Przewidziało się. I weź teraz znajdź lepszy teren do budowania. To to jest większy poziom. Zabić owcę? Umiem. Zabić krowę? Umiem. Zabić osła? Umiem. Znaleźć teren na zbudowanie domku? Nie. Nie umiem. Dobra. Tu chyba będzie idealny. Mały, prowizoryczny domek. Yy, otwieram domek. Yy, nie, bo nie mam jeszcze domka. Nie otworzę. Nie, tu nie. Więcej drewna. Więcej drewna, yy, mniej chaty. Bo jak więcej drewna, to jak potrzebne będzie mi drewno, no to będzie mi potrzebne drewno i nie będę musiał zbierać. Dobra. Jeszcze dwie minutki ponagrywam. Jutro, y, jutro też. Noc się zbliża. Na ustaw łóżko tu, patrz se na zachód i śpi. Śpi. Nie wierzysz, nie może spać, bo niby nie ma nocy. No jak nie ma nocy, jak ja widzę noc? Zaraz będzie noc. Dobra, macie rację. A teraz? Dobra, idę spać. Śpi szybciej, nie mam czasu. Dobra. Tu mam łóżko, yy, rozwalam je, bo i tak tu nie będę miał. Yy, O, łowieczki. Więcej węgla będzie potrzebne. Pochodnie albo do pieca. Bo nie będę palił w piecu drewna, bo będę marnował. I na sam koniec wiecie, co zrobię? Zrobię lepszy kilof. Taki myk, kurde. Nikt się tego nie spodziewał. Myk. Tak, stawiasz. Ty, no więcej rzeczy to ja chyba nie mogłem zrobić. Myk, okej. I kamienny miecz i kilof. Ja potrzebuję więcej kam kamienia, czy co? Czy patyków? Kamienia, okej. Dobra, mam miecz i mam to. Y, możemy kończyć. Y, to był taki... Y, to, to, to nie wiem, ile będzie serii, żeby pokonać smoka. Widzimy się w dwieście z tysiąc filmików będzie. Zostawcie łapkę w górę, dwie łapki w, w górę, kolejny odcinek. Subskrypcję też. Do zobaczenia, do kolejnego odcinka. Maniek, nie zabij się, bo prawie to zrobiłeś. Yy, cześć.